Nine, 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 nine. Na fali jak sen, lecim razem, mój team, mój sen. W aucie bas, nie stres, tylko vibe i benz. To team nasz cel, każda gra to trend. Kiedy gramy, to wiem, że to nasz jest dzień. Na fali jak sen, lecim razem, mój team, mój sen. W aucie bas, nie stres, tylko vibe i benz. To team nasz cel, każda gra to trend. Kiedy gramy, to wiem, że to nasz jest dzień. Deszcz leci, ja chill, nad jeziorem mam flow. Nowe skoki po mieście, jakby czas był slow. Woda zimna jak lód, ale czuję ten prąd. Nowe kroki po życiu, idę w to, co front. W deszczu tańczę jak w grze, błyszczy asfalt i vibe. W głowie plan, by mieć luz, niech płynie ten hype. Wokół ludzi jak my, każdy niesie swój sen. Na przystanku pod lampą widzę blask i dzień. Nowe drogi, nowy plan, to jest ciągły sen. W moim mieście jak w rytmie wciąż zaczyna się złe. Na fali jak sen, lecim razem, mój team, mój sen. W aucie bas, nie stres, tylko vibe i benz. To team nasz cel, każda gra to trend. Kiedy gramy, to wiem, że to nasz jest dzień. Kraków nocą Porsche błyszczy jak sen. W salonie praca, potem jazda jak tren. Miasto krzyczy, a ja lecę w ten sen. Na Kazimierzu chill, nie potrzebuję scen. Po pracy mam vibe, to jest złoty ten czas. Po bulwarach z ekipą, co dzień inny raj. Na rondzie Mogilskim odbijam jak boss. Bity w głośnikach lecą jak nos. W pracy w furze, a głowa już w grze. W moim mieście każdy zna to, co złe. Na fali jak sen, lecim razem, mój team, mój sen. W aucie bas, nie stres, tylko vibe i benz. To team nasz cel, każda gra to trend. Kiedy gramy, to wiem, że to nasz jest złe. Na fali jak sen, lecim razem, mój team, mój sen. W aucie bas, nie stres, tylko vibe i benz. To team nasz cel, każda gra to trend. Kiedy gramy, to wiem, że to nasz jest dzień. Kraków nocą Porsche błyszczy jak sen. Po bulwarach z ekipą, co dzień inny trend. W głowie basa, pod butem ten brzęd. To ty, jam nasz vibe, lecim w grze jak sen. Na dzielni nad wodą czy w aucie pod noc, wciąż razem to team, to jest nasza moc. Kiedy beat się zatrzymamy, i tak mamy flow. To te jam forever, bujamy dobro. Ej, ej. Na fali jak sen.
Właśnie nie wiem, tam fajne.